Witajcie! Chciałbym Wam pokazać dzisiaj nową kuchenkę Amica. Ma trochę takich rzeczy ciekawych, bo niby zwykła kuchenka gazowa, ale jednak nie do końca. Na początek tutaj ta osłona jest ze szkła. To jest bardzo ładne, estetyczne, to trzeba przyznać. Do kuchenki dostajemy komplet dysz do gazu butlowego. Standardowo są założone do gazu ziemnego. Tutaj, gdzie jestem, na tym naszym miasteczku gazu ziemnego nie ma, więc trzeba było dyszę przełożyć. Dostajemy również coś takiego, plus dwie śrubki, dwa kołki. To możemy do ściany zamontować, żeby kuchenka nam się nie przewróciła, gdyby gdzieś coś się oparło czy coś. Co jest ciekawego? Ciekawy jest ten palnik, ponieważ on jest podwójny, jak widzicie. Gaz leci tędy i tędy, zresztą zaraz to pokażę. O, proszę zobaczyć. Jest tu i tu. Mamy w niej tutaj elektroniczny zegar, minutniki, timery, pierdoły różnego rodzaju. Grzałki 4. Dobrze mówię, bo jest tak, dolna, górna, u góry dodatkowy opiekacz jako trzecia i grzałka w termoobiegu, jako termowentylator zamontowana. Dlatego opcji jest dużo. Jest na przykład opcja pieczenie góra, pieczenie góra z dodatkową grzałką, więc takie szybkie przyrumienianie potraw, pieczenie góra i dół, pieczenie sam termoobieg, więc tylko ta grzałka w wentylatorze, pieczenie góra-dół i termoobieg, pieczenie sam dół, więc piekarnik ma bardzo dużo opcji. Do tego, co jest ciekawostką, to są, wyjmę tą kratkę, żeby Wam pokazać, takie oto o teleskopy. I to jest fajne, ponieważ tu wkładamy sobie tą kratkę, o, i potem jak wyciągamy sobie, widzicie, to stoi sztywno i tu możemy sobie podejrzeć, jak nasza potrawa wygląda. Tutaj jest taki dodatkowy pręt, żeby to nam nie spadło do tyłu za kuchenkę, to coś, co tutaj akurat byśmy piekli, prawda? Także to jest bardzo fajna rzecz również. Dodatkowo w każdym z palników jest zabezpieczenie przeciwko wypływowi gazu, więc jakby nam gaz przestał się palić, to zostanie odłączony po prostu dopływ gazu.
Tego nie było, to jest ze starej kuchenki. <laughs> Cóż, wymiana dysz na początku wiadomo musiała być, ponieważ dysze były do, jak mówiłem, do gazu ziemnego, ale do gazu butlowego został dostarczony komplet, więc tu chcę Wam pokazać w tym palniku, bo to jest dość ciekawe, ponieważ ten palnik jest skonstruowany zupełnie inaczej niż zwykły palnik, ponieważ gaz idzie tutaj, tu, tędy i tu jest rozprowadzany po obu palnikach, dlatego dysza od palnika jest tu, w tym miejscu. To trzeba wiedzieć, albo się, wiecie, domacać pomału, pomału. Inne palniki są standardowo, tu jest dostęp do dysz, bierzemy kluczyk, wykręcamy jedną dyszę, wkręcamy drugą i żaden problem. Co jeszcze Wam powiem, taką ciekawostkę. Dobra, później to założę, taką ciekawostkę przy kuchenkach Amica. Tutaj możemy zdjąć sobie pokrętło i tu mamy śrubkę, którą możemy sobie doregulować palnik. Mianowicie dajemy na... Teraz Wam pokażę, założę to z powrotem i powiem, o co chodzi. A, źle założyłem ten palnik, to weźmiemy inny, <laughs> ale bym narobił. O, palnik jest w tej chwili na maksa, natomiast może jak damy, to zmniejszamy go, prawda? I tą śrubką możemy jeszcze doregulować, jeżeli nam pasuje, że nie pasuje, że jest na przykład za duży ten płomień przy minimalnym, to tu doregulować, żeby ten minimalny był jeszcze mniejszy albo jeszcze większy, w zależności od tego, jak nam to by pasowało. Ponieważ w drugą stronę regulacja palnika, tu w stronę do wyłączenia palnika, można regulować, ale tego instrukcja zabrania. Nie wolno tego robić. Nie wiem dlaczego, ale piszą w instrukcji, że nie wolno. Także taka ciekawostka. Dodatkowo mamy tutaj szufladę, o, na różne rzeczy. To są starej kuchenki, blaszki paskudne. Muszę to pooglądać, powyrzucać. Natomiast chcę pokazać to, bo to dostajemy również w zestawie. Tą blaszkę dodatkową. O. To się przydaje na jakieś, wiecie, schowanie właśnie blaszek, patelni, to takie coś. Piekarnik, 3 szyby. Dzięki temu nawet jeżeli tutaj jest temperatura 250, to tutaj mamy zimne. Więc możemy sobie spokojnie ręką dotknąć, krzywda nam się nie stanie. Bardzo fajna rzecz. Także myślę, że tak to wygląda. Wiadomo, w piekarniku również oświetlenie, wiadomo. Dobrze mówię, dobrze mówię. O, jest światełko. Wszystko, co w takiej kuchence jest potrzebne.
No, jakby ktoś chciał, to polecam, bo bardzo fajna kuchenka. Nie jest tania, bo pewnie przez to, że wykonana z stali nierdzewnej i to szkło i tak dalej, to pewnie to wszystko podnosi trochę cenę. Ale wygląda bardzo ładnie i jest funkcjonalna. No, to taki krótki film. Trzymajcie się. Do zobaczenia.